Lotnicza historia Polski. 13 lutego 1922 roku pionierski przelot z Warszawy do Zakopanego i z powrotem wykonała załoga Bregueta XIVA2. Za sterami poczciwego Ludwika XIV zasiadł pilot pierwszej eskadry wywiadowczej z okresu wojny polsko-bolszewickiej, ówczesny słuchacz wojskowych kursów Politechniki Warszawskiej porucznik Zbigniew Babiński, a towarzyszył mu porucznik obserwator Marian Staffa z Centralnych Warsztatów Lotniczych. Przelot wykonano z inicjatywy Sekcji Lotniczej Koła Mechaników Studentów Politechniki Warszawskiej. Lotnicza historia Polski.